Tęczami się połączyć na niebie. Ja, co nie mogłem wskrzesić nawet siebie. Dlatego w dawnych ludziach złotą wiarę i złote serca miłuję nad własne.
Kochani, pamiętajcie, że nasz marsz niesie nie tylko krzyże, nie tylko transparenty, nie tylko flagi, ale niesie przesłanie wielkich Polaków, wielkich kapłanów. Niesie także przykład, przykład godnego zachowania. Stosujmy się zatem do wszystkich poleceń służb porządkowych. Łatwo przedstawicieli służb porządkowych rozpoznać. To nasi przyjaciele, którzy pilnują marszów papieskich, którzy pilnują także marszów patriotycznych. Poznacie ich po odblaskowych koszulkach. Stosujmy się także do zaleceń i komunikatów policji. Jeden z tych komunikatów mówi, że kiedy wejdziemy w okolice trakcji tramwajowej, to wszystkie osadzone na wysokich drzewcach flagi czy transparenty trzeba będzie troszeczkę opuścić, obniżyć, żebyśmy nie generowali ryzyka związanego z kontaktem tych materiałów z elementami trakcji tramwajowej. Pamiętajmy o tym, będziemy o tym oczywiście przypominać.